Siemaneczko, dzień drugi po przeprowadzce, ale tylko studia. I właściwie tylko części studia. Specjalnie nie będę Wam kręcić tutaj mieszkania, bo... a właściwie apartamentu. Apartamentu mego. To jest taka mylna nazwa, oni tak mówią po prostu na mieszkania apartment. Jestem ciemna. Dobra, w tą stronę się obrócę. I później przy okazji, bo Wam ponagrywam, jak się urządziłam tutaj, bo od ostatniego vlogowania minęło grubo kilka miesięcy, więc troszeczkę się pozmieniało. Teraz by było to po prostu niezręczne, więc syf. Jestem nastawiona na inny tryb działania, czyli jak najlepiej, jak najszybciej nagrać kurs, bo terminy się zbliżają, plus no dodatkowa robota, czyli zmiana miejsca, w którym będę robiła live'y. No i może kiedyś przyjmowała klientki, to cisnę. Tam jacyś Hiszpanii gadają na klatce. Góry. Ja, coś, coś tam robią. Co, co, co podglądasz? No, w każdym razie teraz idę, wychodzę z mieszkania, z budynku, bo Przemek już na mnie tutaj gdzieś powinien czekać, więc zaraz zobaczymy gdzie. Nawet go nie ma. O, mój sąsiad. Hola! Buenas! I tak, codziennie odbywam ten sam, praktycznie tę samą trasę z malutkimi zmianami, typu gdzieś tam skręcę wcześniej albo później, ale zawsze jest ona bardzo podobna, ta trasa. Nie widzę Przemka. A, jest, widzę Przemka. Widzę go z daleka. Dobra, zaraz go tam pokamerujemy. Już z kulką czekają przy śmieciach, bo wy... Co chciałam powiedzieć? Poprosiłam go, żeby poszedł ze śmieciami. No, więc spodziewałam się właśnie w tych rejonach śmietnika go zobaczyć. Ty, ale on zamiast się zatrzymać, nie? To on idzie dalej. To jest po prostu... To jest, to jest chamstwo. Co ja mam biegnąć za nim? <laughs> No Przemek, czemu na mnie nie poczekasz? Czemu na mnie nie poczekasz? Jest to nagrane. Widziałam cię przy koszu. Na śmieciach. Gdzie jesteś teraz?
Jest słoneczko! Pojawiło się słoneczko, Przemek! Czoło zaczęło się świecić z kremu. Ej, zobaczymy, czy jest Nikola dzisiaj.
Otwarte jest. Dobry.
Ej, czekaj, wejdziemy.
Pytania L K D albo X L K.
No to weź M-kę, M-kę.
To jest losowa jakaś koszulka, nie wiadomo jaka?
L-ka. Nie wiadomo jaka.
Aha, nie ma M-ki.
To jest, nie ma M-ki.
A, no to weź jakąś L-kę.
S K i L ki. Tutaj to jest już są X L ki.
No to S K będzie, a to są...
Za mała i no, może tak L K to może.
To otwórz, zobaczymy, co za niespodzianka.
Nie, za, za rok otworzę dopiero.
No teraz otwórz, Nikola też będzie widziała.
Nie, nie, za rok otworzę to dopiero. Na vlogu będzie miała Nikola.
O ty. Na vlogu. <laughs> To dobra. To pakuj, Nikola. Przemek, jesteś szczęśliwy, że sobie kupiłeś prezenty? Od czasu do czasu trzeba sobie kupować.
Prezent sobie kupiłem? Otrzymałem prezent, spoko, tylko ciekawe co tam wyjdzie w środku, szkoda, że nie było M-ki.
No tak.
Ale prezent to prezent.
No jeden, jeden to będzie, jeden to będzie niespodzianka, prezent niespodzianka.
Kurde, ja lubię, uwielbiam takie skarpetki, takie tych staffu tam było więcej, Edyta.
No, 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 dokładnie.
Oni mają pewnie więcej, tylko ten sklep jest taki mały.
Myślałam, że nagrywam normalnie szkołę i jak Przemek się idzie zapisać, ale no nie, to było slow-mo, więc kawałek slow-mo było, ale pytałam Przemka, czy się idzie zapisać i jeszcze powiedział, że nie, bo zamknięte na kłódkę. Ciekawe, kiedy otworzą szkołę, nie? Uh, szybko, bo auta jeżdżą. Jak tylko...
Czytałem na stronie, to mają online'owe nauki.
Online?
Zamykają, zamykają ten sezon. Dopiero chyba potem będzie w, po wakacjach, nie?
To jest bardzo interesująca i ciekawa informacja. Czemu nie? Nie?
Kupimy te rurki tutaj, Edyta?
Tak, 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 wejdziemy. Nie, nie wiem, czy tam w tle widać, ale jest czerwona flaga, więc teraz się nie można kąpać. Wydaje mi się, że po prostu w określonych porach dnia, w określonych porach dnia można się kąpać. Bardzo wcześnie rano i wieczorem, jak już w sumie słońca nie ma takiego fajnego, więc okej. Może się to zmieni. Już jesteśmy w tej... Teraz już jest... Kończy się pierwsza faza wychodzenia, nie?
A gdzie tam nie wiem, co mnie to interesuje.
Albo druga.
Ważne, wiem, że co mam robić.
Dobra. Idziemy do studia, idziemy. Tak jest, kulka, kulka się najbardziej cieszy. Kontynuacja mycia okien. Te z lewej strony bardzo ładnie, nie umiem tego teraz pokazać, zaraz to pokażę. Z lewej strony już bardzo ładnie już ogarnęliśmy, o co chodzi. Umyli, umyliśmy, ale te z prawej strony nie ba...
Dobra, nie bardzo, więc kontynuujemy mycie okien. Tutaj jest jeden problem, że ten środek się w ogóle nie rozsuwa i no jest tam trudno dojść. No, ale tu z tej strony wszystko się rozsuwa i pięknie szyby zostały umyte, naprawdę mega. Nawet nie widać, że na szyby teraz pokazuję. Ha!
Edyta.
Zobacz jak kulka już się szykuje.
Co ty tej kulce robisz?
No chodź, idziemy na spacerek, kulka. <laughs>
Ja nie chcę słyszeć o spacerku.
Ona tylko tak na początku, a potem się cieszy. Mm, tak jest. Idziemy do studia.
Ja nie chcę być w tym kagańcu, czy w sensie szelkach.
No to masz mięciutkie to ma. Bez marudzenia, koleżanko. Idziemy, idziemy. Tak jest. Zobaczysz, jak zarobisz szczeli. Cyk. Cyk. Idziemy na spacerek. Tak jest. Przemek się pyta, jak ja wezmę kamerę, psa i śmieci. I czekaj, kulka, bo mi kamerę pociągniesz szelką, szelkami. Wezmę wszystko, wezmę psa, śmieci do jednej ręki, kamerę do drugiej. A co? Teraz jak zamknę drzwi, tego już nie przeskoczę. Na chcącego nic trudnego. A jak mi ręka boli. Tak sobie zawsze te śmieci przerzucam z jednej ręki do drugiej, ale dzisiaj nie. Uff, dziękuję.
Chcesz taka szybkie, Edyta?
Ale teraz tego nie zrobisz, bo widzisz, jak ja to mam?
No, przełóż sobie.
No to ty idź z klamorami, a ja będę sobie szła z kamerą w ręce. A co, piękna pogoda. W takich koszykach plastikowych czarnych dostajemy warzywa, jak zamawiamy sobie z takiej tutaj, tutejszej, y, takiej, jakby to nazwać, plantacji, jak to nazwać, Przemek? No tako, a, taka agroturystyka, nie, nie co ja mówię, agro coś tam, <laughs> agroturystyka. No i w każdym razie, <clears throat> teraz mów.
Jest sobie małżeństwo, które postanowili sobie kupić albo wynająć ziemię i zaczęli hodować sobie warzywa i owoce. Jak zaczęli hodować warzywa i owoce?
A ty mówisz o karmurze? Czy o...
Agroviva.
Aha, o tej drugiej, no.
Tak. No to zaczęli sprzedawać. I jeżdżą, rozwożą teraz do domu.
Tak? No i właśnie fajnie, bo to są takie tutejsze owoce, warzywa, super. Znowu mi się czoło świeci, bo się, bo się nasmarowałam, bo jest tu dość mocne słońce, a mam permanentne brwi i, i chciałabym, aby takie pozostały jak najdłużej. No, a słońce działa jak, podobno jak laser na wszelakie tego typu rzeczy.
Swoją drogą jestem ciekaw, czy w Polsce rolnicy na to, żeby wozić ludziom warzywa.
W Polsce wożą. Daj widzu znać, czy w twoim mieście albo w okolicy.
No, w naszym mieście, jak byliśmy w Rybniku, to nie pamiętam, że była taka usługa, albo nie widziałem po prostu, albo ktoś się nie reklamował.
E, może nie by, może nie widziałeś, a może nie zwracałeś uwagi, bo ty do, przeszedłeś, przeszedłeś, znaczy zmieniłeś nawyki żywieniowe dopiero stosunkowo no, niedawno, bo, bo już mieszkałeś tutaj na, na Wyspach Kanaryjskich.
No tak. A może i widziałem.
No i tak, i nie jedliśmy takich ilości warzyw, owoców jak teraz. Nigdy. Przez całe życie nie zjadłam tyle, co tutaj przez jeden <laughs> miesiąc. No nie, dobra, przesadzam przez całe życie, ale naprawdę jak my zamawiamy <laughs> owoce, warzywa, to to przychodzi w tych skrzynkach czterech, nie? Seler musi być naciowy, to, to musi być to, to kilogramami. To samo pomarańcze kilogramami, marchewki, papryka kilogramami, czosnku, Boże, bo ja uwielbiam robić... O dobra, teraz będzie kawałek dużo gadania, co Edyta lubi robić, jeść. <clears throat> Uwielbiam kiszone, zakwaszone, nie wiem jak to nazwać, zakwas buraczany. Po prostu trzy dupne słoiki. Za każdym razem robię, chyba z trzech kilogramów to tak jakoś wychodzi mniej więcej. I tam mnóstwo oczywiście czosnku muszę wstawić. Widziałeś? Bo zamieszałam się, bo mnie tutaj rozproszyłeś.
To się odmiesza, Edyta.
Dużo czosnku, dużo ziela angielskiego, liścia laurowego tam wrzucam. Niestety tutaj nie mogę ziela angielskiego znaleźć, bo jak im pokazuję te czarne kulki, to wszyscy pieprz, pieprz. Nie wiem, jak się to tutaj nazywa w ogóle. I dostanę przez... Co?
Nie musisz czekać, możesz iść.
Tak?
No, nie zgubię się, Edyta.
No ja, ja mam obawy, że wiesz, czasami tak wolę jednak na ciebie poczekać. W każdym razie, dużo gadania będzie. <laughs> Kazałam Hani kupić, a właściwie w sumie Paweł kupić mnóstwo tytek ziela angielskiego, bo po prostu tyt, tytka, no.
Gdzie tak?
Dzisiaj kończy się pierwsza, chyba, chyba pierwsza faza wychodzenia z, powiedzmy, pandemii. Zobaczymy, jak będzie jutro, co się zmieni.
Który dzisiaj? szesnasty czy piętnasty?
siedemnasty.
Ja mam w połowie i nie widzę dlatego.
Ja też. <laughs> Ja nie widzę, mam w połowie. Ale siódemka jest tylko jedynka zakryta. Nagrywa się, nagrywa się.
O dwunasta jest prawie.
I w sumie jest niedziela, więc jest pusto. Trochę pusto, bo widzę zawsze w niedzielę tutaj tętni życie, jeżeli chodzi o kafejki, bary, jakieś restauracje, czy tego typu miejsca. I widocznie teraz, <clears throat> póki jest ta pierwsza faza jeszcze, to nie może być otwarte. Wczoraj chyba były otwarte kafejki.
Może czy nie może być? Tak się kończy zeznania korzeni.
<coughs> Chyba nie może. No chyba nie może, nie wiem.
A co zauważyłaś?
Co zauważyłam? Że w weekend jest wszystko pozamykane. Ale od poniedziałku do piątku jest otwarte. I sklepy przed wejściem mają dezynfekcję nałożoną.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że jak pójdziemy na deptaku i będzie kafejka, to zamknięte dzisiaj?
Teraz możemy i sprawdzić. Ale jest większość, znaczy wygląda tak, jakby było wszystko pozamykane. Może gdzieś tam coś jest otwarte, nie? Ja nie wiem.
Ale zresztą przedstaw obraz, jak to wygląda, kiedy chcesz iść do restauracji na przykład.
Kiedy chcesz iść do restauracji, to nie wejdziesz do środka. Do sklepu jeszcze wejdziesz coś kupić.
Nie no, wejdziesz do środka.
Aha, w tej jednej... No tak, racja, bo niektóre restauracje mają tak, że tam nie można wejść, jest zastawione jakimiś krzesłami, stołami, a do niektórych możesz wejść, ale daleko od siebie są bardzo stoły i...
To które było tak daleko od siebie? Mi chodzi o to, że możesz wejść, tylko musisz zdezynfekować ręce i możesz tylko zamówić. Nie możesz jeść w środku, jeść możesz na zewnątrz.
Tak?
Z tego co zaobserwowałem.
A tam nie siedzieli raz w środku ludzie? W tym Son Son?
Której? Nie.
Nie?
Mhm.
A, to może to byli pracownicy i ja to tak pomyliłam.
Może tak.
Aha, faktycznie, no to możesz sobie zamówić przy wejściu, a zjeść, ale i tak stoliki na zewnątrz są rozłożone szerzej niż do, dotychczas. Zawsze Hiszpanie to tak blisko siebie chyba lubią być.
Jest taka śmieszna sytuacja dla przedsiębiorców, śmieszna, tragiczna ogólnie, bo jest taki obok nas bar Dziadek Kamil dwa
<laughs> Zawsze jest bliżej. Abuelo Camilono.
i go prowadzi Chińczyk, a któryś z tych narodów. I chodzi o to, że on może mieć tylko trzy stoły na zewnątrz. I środek ma pusty cały. I on biedny stoi i sprzedaje piwo, kanapkę. Jak ten człowiek ma zarobić? To jest chore.
No.
W sensie, nie wiem, nie rozumiem tego.
Ja też tego nie rozumiem, bo to wystarczy.
Wewnętrznie mnie to gryzie.
Wystarczy
Ale zobacz, peluquerię masz otwartą.
w niedzielę? Ale wystarczy zachować środki, środki ostrożności i raczej edukować ludzi niż zakazywać i jak... A dobra, nieważne. Idę dalej. Maksymalnie dwie, dwoje klientów i są tak zastawione tutaj, widzicie? Stół jest zastawiony, jest dezynfekcja położona i nie wejdzie więcej osób. Nie wiem, na jakiej zasadzie to dokładnie działa. Nie wiem, na jakiej zasadzie, zasadzie to działa, czy to w jednym, w jednym czasie chyba mogą być dwie osoby w sklepie, nie wiem. No tak, jak dwu, dwie, dwie osoby max. Ale zanim cokolwiek dotkniesz w sklepie, to musisz się zdezynfekować. I to jest okej. Dla mnie to jest okej. Jak najbardziej. W soboty tutaj jest zawsze targ, ale teraz w sobotę nie było targu.
Nie.
Co?
W niedzielę.
Niedzielę, a nie w sobotę?
W niedzielę. Mogę mieć...
Ale i ani dzisiaj, ani wczoraj nie było w każdym razie, więc no co, nie ma sensu się kłócić. Te kruki tam tak kraczą złowrogo, nie? Dwa. A nie, jeden odleciał. To nie, to po prostu zdążyłam tylko włączyć i już odleciał. No nie chciał być skamerowany, ewidentnie.
Patrzysz, czy ceny nie spadły czasem.
Co, Przemek, chcesz mi kupić dom?
Nie, patrzę, czy ceny nie spadły, ale co to tu jest?
Podobno jest, no, ma być obniżka cen nieruchomości. No, byliśmy pierwszy raz właśnie w piątek w centrum handlowym, bo byliśmy ciekawi, co jest otwarte. I dawno nie, znaczy dawno, w życiu, jak tutaj mieszkam, nie widziałam, no dobra, nie w życiu, ale jak tutaj mieszkam, nie widziałam tak pustego, ciemnego centrum handlowego w środku. To było takie dziwne. No, takie creepy trochę. Jeszcze tylko chciałam powiedzieć, albo właściwie pokazać, co, co Przemek ma wpakowane do plecaka. Tu wystaje bazylia. <laughs> Mleczko sojowe, czekoladowe. Czekaj, jakbyś musiał stanąć, żebym ja ci to w ogóle mogła rozpiąć. A z drugiej strony... Dobra, nie będę, nie, nie będę tego rozbrajać teraz. O kurde, dobra. <laughs> Ale później pokażemy, znaczy, jakie pokażemy? Ja pokażę, co Przemek ma w plecaku.
Jak ci pozwolę.
Yy, tam na pewno jest seler naciowy, papryki dużo. Nie wiem, czy pomarańczy nie wziął, ale na pewno na sok warzywny, co nieco. Mamy wyciskarkę i w domu, i w studio, żeby się nie męczyć, bo sok warzywny jest najlepsiejszy, jak jest świeżutki. Wtedy najlepiej się go pije. Najsmaczniejszy jest wtedy. I najzdrowszy.